Czy kiedykolwiek widziałeś, jak twoja szkoła próbuje zakończyć czyjeś życie? Zostałam wyznaczona na dyżur w stołówce i każdego dnia obserwowałam, jak ten mały dzieciak w grubych okularach podchodził do linii śniadaniowej i pytał, czy to ma gluten, czy to jest bez laktozy i setki innych pytań. Codziennie panie ze stołówki się denerwowały, mówiąc, będziesz w porządku, dzieciaku, po prostu to jedz. Ale on naciskał dalej. Ale muszę wiedzieć, mogę się skrzywdzić. A one wpychały mu tacę i przechodziły do następnego ucznia. Czułam się okropnie przez niego, więc zaczęłam stawać bliżej, żeby upewnić się, że nie dadzą mu czegoś, co może go zabić. Potem, gdy następnego dnia wszedł do stołówki, podsłuchałam, jak jedna z pań mówi, o, spójrz, znowu idzie alergiczny chłopiec. Druga się roześmiała. Może powinnyśmy po prostu dać mu dziś nabiał i zobaczyć, co się stanie. Zamarłam. Chciałam wierzyć, że się przesłyszałam, ale potem podszedł do linii i usłyszałam, jak jedna z nich szepcze, patrz na to. Obserwowałam, jak podały mu talerz makaronu z czerwonym sosem, mówiąc mu, że jest całkowicie bez laktozy. Uśmiechnął się do nich, szczerze wdzięczny, i wziął tacę do stolika. Stałam tam skostniała, mając nadzieję, że się myliłam co do tego, czego właśnie byłam świadkiem. Potem wziął pierwszy kęs, a nawet nie po dwudziestu sekundach upuścił widelec i zaczął biec z stołówki z rękami na brzuchu. Wszyscy go obserwowali i się śmiali, szczególnie panie ze stołówki. Ups, chyba miało nabiał mimo wszystko. Widziałaś jego twarz? Jedna z nich dosłownie wycierała łzy z oczu. Ale widziałaś, jak się dławi? To była czysta złośliwość. Natychmiast poszłam do biura dyrektora, żeby mu powiedzieć, żeby zwolnił te panie ze stołówki. Ale jak tylko skończyłam mu opowiadać, co widziałam, mówi, to poważny zarzut. Masz jakieś dowody? Zanim mogłam odpowiedzieć, podniósł telefon i wezwał panie ze stołówki do biura. Weszły kilka minut później z najbardziej niewinnymi uśmiechami, jakie kiedykolwiek widziałam. Całkowicie inne osoby od tych, które obserwowałam, śmiejące się z dławiącego się dziecka. Jedna z nich położyła rękę na sercu i powiedziała, co, tak bardzo staramy się z małym Jasiem. Po prostu zadaje tyle pytań i czasami nie możemy śledzić każdego składnika. To był uczciwy błąd. Dyrektor odwrócił się do mnie. Widzisz, to tylko nieporozumienie. Te panie pracują tutaj od piętnastu lat bez jednej skargi. Może powinnaś skupić się na własnej klasie, skoro wyraźnie przekraczasz granice. Wyszłam z biura wściekła, ale złożyłam sobie obietnicę. To się nie powtórzy. Następnego dnia ustawiłam się tuż obok linii śniadaniowej, gdy wszedł. Pani ze stołówki mnie zobaczyła obserwującą i nagle były same uśmiechy i ciepło. Cześć, tak nam przykro z powodu wczoraj. Więc zrobiłyśmy ci dziś coś całkowicie bezpiecznego. Obiecujemy. Występowały dla całej stołówki. Głosy wystarczająco głośne, żeby wszyscy słyszeli, jakie są troskliwe. Zrobiłyśmy makaron tajski z naszym specjalnym sosem orzechowym. Całkowicie bezpieczny dla ciebie. Podziękował im i wziął tacę. I wtedy zdałam sobie sprawę, że nawet nie wiem, na co właściwie jest uczulony. Czy to w ogóle było bezpieczne? Wiedziałam, że muszę sprawdzić. Więc szybko poszłam do gabinetu pielęgniarki znaleźć jego teczkę, a gdy na nią spojrzałam, poczułam się okropnie. Był uczulony na prawie dwadzieścia pięć rzeczy, ale na dole napisano śmiertelne orzechy. Moment. One mówiły sos tajski. To zdecydowanie miało orzechy. Wtedy mnie uderzyło. Próbowały go zabić. Natychmiast chwyciłam epipen ze ściany i pobiegłam do stołówki. Gdy wpadłam przez drzwi stołówki, zobaczyłam tłum dzieci stojących w kręgu wokół jednego ze stolików. Ktoś krzyczał, nie może oddychać. Ktoś pomóżcie. Gdzie jest EpiPen? Nauczyciel klęczał obok niego, kompletnie spanikowany. Gdzie jest jego EpiPen? Nie ma go tutaj. Upadłam na kolana obok niego i odkryłam długopis. Jego gardło całkowicie się zamknęło. Nie wiedziałam, jak długo był bez powietrza. Wbiłam EpiPen w jego udo i trzymałam, licząc sekundy. Nic się nie działo. Umierał. Dziewczyna krzyczała, proszę, uratuj mu życie. Potem w końcu usłyszeliśmy najmniejszy oddech powietrza. Gdy mógł lekko oddychać przez gardło, ledwo dostał wystarczająco tlenu, żeby przetrwać karetkę. A co do tych pań ze stołówki, cóż, teraz stoją w kolejce po więzienny lunch.